Cześć kochani, z tej strony Ana. Witajcie na kanale Opowieści Losu. Dzisiaj jak zwykle informacja, jaką tutaj ważną wiadomość mają do przekazania istoty najwyższe, wszechświat, twoi przewodnicy, twoi aniołowie. Także jeśli będzie to twoja historia, będzie ona z tobą rezonować, zachęcam Cię do oddania komentarza, do podzielenia się twoją opinią, czy to jest twoje, czy nie. Jeśli nie, zostaw dla kogoś innego. Pamiętaj tylko, że jeżeli ten filmik właśnie Tobie się wyświetlił, właśnie na niego natrafiłeś, jest to opowieść przekazana stricte dla Ciebie. Ok. Co tu dzisiaj, kochani, dla Was? Jakie ważne informacje? Jakiś skorpion unika jakichś negocjacji, aby uzyskać jakieś wsparcie, kochani. Co jeszcze? Prawdopodobnie kluczem do Twojej pasji, namiętności będzie osoba z podznaku panny lub jakaś panna ma nadzieję, że kluczem do Twojej namiętności będzie właśnie rozpalenie Twojej pasji. Aczkolwiek jakiś związek jest tylko czyimś kaprysem, coś, co może zakończyć się finalnie pechem. I w tę sytuację może być zaangażowana osoba z podznaku barana. Na gruncie, na gruncie rodziny otrzymasz jakąś wiadomość, coś odnośnie domu jakiegoś rodzinnego. Coś tu będzie świadomie zaplanowane w związku z jakąś sytuacją. Twoim wewnętrznym szczęściem jest Twoje piękno, zarówno to wewnętrzne, jak i zewnętrzne. To jest Twoja ekspansja, Twój dobrobyt. Aczkolwiek ktoś tutaj chce coś zrujnować, prawdopodobnie jest to życzeniem jakiegoś mężczyzny, aby Twoje piękno zniszczyć, zarówno to wewnętrzne, jak i zewnętrzne.
Możliwe, że planujesz jakiś wyjazd lub jakiś lot samolotem. Coś na gruncie relacji uczuciowej z bliską osobą. Możliwe, że tu przyjdzie zmienić plany w związku z e, jakimś sporem sądowym. Możliwe, że otrzymasz jakiś podarunek związany z trygonem wody, rak, skorpion i ryby. Lub Twoim podarunkiem będzie informacja no, związana z jakimś sporem sądowym, po prostu, że coś już się przelało i więcej jakby nie ma możliwości, żeby tutaj Tobie zaszkodzić. No dobrze, jeśli czujesz, że jest to Twoje, że z Tobą rezonuje, przyjmij, zostaw komentarz, jeśli nie, zostaw dla kogoś innego. Pamiętaj, że jest to informacja przekazana dla Ciebie, jeżeli na ten filmik natrafiłeś. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa.